Ferie zimowe na casedrop kropka e u już się rozpoczęły. Sprawdź najnowszy event z pulą nagród trzydziestu tysięcy złotych. Bierz udział w najnowszych grach eventowych z niesamowitymi nagrodami. Wejdź na casedrop kropka e u i spędź najlepsze ferie razem z nami. Link w opisie.
Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym materiale do wygrania macie bliczka o wartości dziesięć złotych. Jeśli chcecie wygrać, standardowo oglądacie film do końca, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Ja jestem na keydropie, wbijacie pierwszy link w opisie, bo z moim kodzikiem macie aktualnie trzydzieści procent wpłaty, a jak wiecie, możecie płacić każdą metodą, dlatego serdecznie wszystkich do tego, e, zapraszam. No i co, dzisiaj jedziemy dalej, dzisiaj, e, po raz kolejny testujemy sobie nowy event, nowe skrzyneczki, także bez przedłużania myślę, że możemy przejść do otwierania. Mamy dziewięćset złotych prawie, także dzisiaj postaram się otworzyć jakieś skrzyneczki droższe. No i zacznijmy sobie od skrzyneczki Winter Holidays, trzydzieści dziewięć złotych. Zobaczymy sobie tutaj szanse procentowe. Wiadomo, że na noże mały procent. No tego gucika już jest nawet ok. Na N cztery Asimov spory, znaczy spory, jeden czterdzieści pięć. No niby spory, niby nie, ale otwieramy jedna skrzyneczka czterdzieści złotych. Zobaczymy, co tutaj będzie. No i jest S G pięć pięć trzy, mm, raczej drogie ono nie jest, bo dwanaście złotych, ale pozwolę sobie jeszcze jedną taką skrzynkę otworzyć. Cztery dyszki za jedną. No, cena ok, zależy też jakie skiny dropią, bo jak na razie jest średnio, bo Battle Scarta W P dwadzieścia dwa złote, czyli niestety jesteśmy w plecy, ale jesteśmy, e, jesteśmy, chciałem powiedzieć, że jedziemy dalej, nie poddajemy się. No i skrzyneczka Slit, walniemy sobie ją razy dwa za sześćdziesiąt złotych. Tutaj też mamy noże, mamy też fajne itemki, ale procent na nie na pewno jest średni, chociaż tutaj poleciało naprawdę dobrze, bo mamy, no nie no, myślałem, że troszkę lepiej, myślałem, że ta C Z trochę droższa. czterdzieści trzy złote, wydajemy sześć dych, ale jeszcze dwie takie skrzynki pozwolę sobie otworzyć, mam nadzieję, że będzie coś tym razem lepszego. No nie, nie, nie. Niestety lepszej, e, tutaj rzeczy nie ma. Mamy dwadzieścia osiem złotych, lecimy sobie dalej. No i przejdźmy już do skrzyneczki Olaf za pięć dyszek. Mm, dobra. No jest sporo fajnych itemków, ale zobaczymy. No zobaczymy. Nie będę oceniał skrzynki po okładce, tylko trzeba ją otworzyć, trzeba ją przetestować. A w niej aktualnie trafiamy N cztery Atomic Alloy. Zależy, w jakim ona będzie stanie. sto czterdzieści siedem złotych Factory New. No i to jest, widzowie, bardzo dobry drop. Okej, let's go. Takie dropy to się szanuje. Takie coś chcemy tutaj widzieć. I otwieramy drugą skrzyneczkę. Mam nadzieję, że tutaj będzie po raz kolejny coś fajnego. No tym razem troszkę gorzej. No ale i tak, ta skrzyneczka na pewno na plus dwadzieścia dwa złote. Factory New Imperial Dragon. Przechodzimy do kolejnej. Myślę, że no wiadomo, Dirty Winter siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczmy sobie tutaj szanse procentowe. Mamy tak.
Mm, na nóż łącznie ponad... Nie no, mamy, zobaczcie ile mamy noży. Mamy cztery procent na noże. Nie jest to zły procent. Mamy też cztery procent na Wulkana, siedem na A W P, na Oil. Okej, no. Procenty są w miarę dobre, ale widzicie, trzydzieści i dwadzieścia na te dwa skiny, plus osiemnaście na Corticerę. No są to bardzo przeważające procenty, ale zobaczymy, otworzymy sobie pojedynczo taką skrzyneczkę. siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i co my tutaj będziemy mieli? I mamy kartela, no trzydzieści trzy procent na niego było, osiemnaście złotych niestety w stanie Battle Scarred, ale dobra, jeszcze jedną skrzynkę, e, sobie otworzę. Zobaczymy co tym razem, może coś innego, no nie, no znowu ten kartel i znowu w tym samym stanie. Szkoda, szkoda, bo tutaj zaliczyliśmy niestety dużą stratę. Dobra, przejdźmy sobie teraz do eventu i wiecie co? Wrzucimy sobie wszystko do Wagifta. Wrzucimy sobie wszystko do Wagifta. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. dwa sześć zero. Wytwarzamy prezent i... No. No i jest cashback. Ja pierdzielę, no już myślałem, że ta tablica się tak trzęsie, to myślałem, że już da coś. Kurde, słabiutko, słabiutko, ale mamy czterysta czterdzieści cztery złote. No i jedziemy ze skrzynką Fast Descent. Zobaczmy tutaj procenty na skiny. O kurczę, tutaj na kosy mamy dziesięć procent jest na Huntsmana Lore. O kurcze! No to przydałoby się, kurczę, go tutaj upolować. No ale pięćdziesiąt procent na tego Big Irona i siedemnaście procent na Guardiana. Jest to dużo, ale otwórzmy. dziesięć procent na Huntsmana Lora. No byłoby to coś pięknego, gdyby udało go się trafić. No ale jest ten nieszczęsny Big Iron, którego trafiam po raz kolejny. Kolejny filmik z rzędu. No nie, no musi w końcu dać. Musi w końcu dać coś innego niż Guardian i ten zasrany S S G. Proszę. No nie wierzę, nie wierzę. To jest czterdzieści cztery procent, a cały czas go trafiam. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy wy, jak otwieraliście tą skrzynkę, czy też wam poleciał ten S G. No nie, no to jest coś niemożliwego. Przejdźmy sobie na upgrader. Mamy jakieś tutaj itemki. To walnijmy sobie stóweczkę na razy dwa i prawą stronę na takiego uspika. No, no i widzę, że już to niestety, kurde, nie wejdzie. Szkoda. Mamy jeszcze sporo tutaj itemków, chociaż jesteśmy dużo w plecy. Dobra, zaryzykujmy na razy półtora na, te, na ten nóż, na lewą stronę. Dobra, ryzyko się widzowie opłaciło. I chcę jeszcze bardziej zaryzykować.
Musi w końcu z tej skrzynki coś oddać, widzowie. Musi. Nie wierzę, że nie odda. Dwie skrzynki naraz lecimy. Jak będą dwa Big Irony, to naprawdę, to będzie coś niesamowitego. Proszę, proszę. dwadzieścia procent mamy na Huntsmana w tym momencie. Let's go! Dwa, dwa kosy chciałem powiedzieć. Dwa noże, widzowie. siedemset sześćdziesiąt osiem złotych. Let's go! M dziewięć i gucik. O kurczę, no i takiego dropu oczekiwałem od tej skrzynki. No i w końcu, w końcu fajnie oddało. Zostawiam sobie już te dwie kosy we ekwipunku i jeszcze otworzę Dirty Winter i będziemy kończyć ten materiał. Boże, Boże, w końcu. Bałem się, że będą dwa Big Irony. Tutaj niech już jest ten kartel. Okej, let's go, mogę w końcu tak powiedzieć. E, no bo nie spodziewałem się, że odda dwa tak dobre noże. Dobra, tu jeszcze dodamy te pięć dyszek, trzydzieści siedem procent lewa strona. E, no i to niestety nie siądzie. Dobra, zostawiam te dwa noże we ekwipunku, widzowie. Jeśli wy chcecie więcej takich szalonych odcinków, dajcie łapę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz, wbijajcie na streama, bo dzisiaj o osiemnastej będzie stream. Zobaczymy, czy uda wam się też wygrać ten giveaway. Pamiętajcie, że z moim kodzikiem macie trzydzieści procent opłaty, a jak płacicie sześć dych, to możecie wziąć udział w takim konkursiku. Ja nie przedłużam, widzimy się w kolejnych materiałach. No i na razie.